Dzień rozpoczęliśmy znowu od Ferg Baker. Tym razem skusiliśmy się na croissanciki, na wypieki i na, słuchajcie, francuską bagietkę. No, szok i niedowierzanie.
Dokładnie.
Smakuje jak francuska bagietka? Dobra?
Dobra.
Oprócz tego wzięliśmy croissanciki i e, taką, em, takie ciasteczko z malinami. Także dzień dobry, witamy się z Wami. Nadal z Queenstown. Chyba na kawusie. Myślicie, że brać czy nie brać?
Hot or not?
Hej, a my znowu w drodze. Tam się suszą moje spodenki, bo robiliśmy wczoraj pranie, więc to nie jest tak, że my cały czas chodzimy w tych samych rzeczach. No, chodzimy w tych samych rzeczach, ale je pierzemy, żeby nie było. Dobra, mniejsza z tym. E, chciałam Wam powiedzieć o, e, o tym, co nas strasznie śmieszy w Nowej Zelandii, a mianowicie e, jest sobie droga, jest to droga w górach, kręta, jednopasmowa, zakręt na zakręcie, te zakręty naprawdę są ostre. No i co? I ograniczenie sto kilometrów na godzinę. Okej. Okay. No i generalnie w Nowej Zelandii to tak wygląda, że czy jest droga prosta taka na autostradzie, czy jest droga kręta w górach, jest sto kilometrów na godzinę poza miastem. I tak to po prostu wygląda. Co z tego, że nie pojedziesz tą drogą szybciej niż sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, bo po prostu się nie da. Eee, możesz jechać sto, luzik. Ale na autostradzie nie, nie możesz przyspieszyć. Także jest to takie trochę dla nas dziwne. Prawda?
Tak.
Przystanek w Te Anau nad jeziorkiem. Tomek już pałaszuje sobie krosancika i żyćko jest piękne. Czy muszki gryzą? Być może.
Nie widzę żadnej.
No zobacz, jakie mam czerwone ręce. Masakra.
Co?
I to jest ta, co tak swędzi, słuchajcie. Ach.
A coś...
Tu mamy mistrza parkowania. Stanął sobie na środku i jest zadowolony.
Dużo miejsca było.
Nie no, spoczko. Ja tam nie mam nic przeciwko.
No i wreszcie możemy się z Wami podzielić projektem, sekretnym projektem, nad którym pracowaliśmy przez ostatnie tygodnie i o którym też wspominaliśmy w poprzednich filmach. E, To jest też projekt, którym żył e, cały podróżniczy Instagram, także naprawdę akcja jest dosyć duża. A mianowicie zostaliśmy zaproszeni do tworzenia Travel Packa, czyli paczki pięćdziesięciu ośmiu podróżniczych e-booków. I przekrój tych e-booków jest naprawdę, słuchajcie, bardzo różnorodny, bo od podróży po Polsce, przez city breaki w Europie, aż po dalekie podróże typu Australia, Kolumbia czy Patagonia, którą właśnie my dostarczyliśmy do Travel Packa. Znajdziecie tam również e-booki know-how, czyli jak podróżować taniej, jak podróżować z dzieckiem. Um, także naprawdę przekrój tych e-booków jest naprawdę bardzo, bardzo szeroki i myślimy, że każdy znajdzie tam coś dla siebie. Nawet jeżeli nie teraz, to może jakiś kierunek marzy Wam się za dwa trzy lata i wtedy również te e-booki się przydadzą. Twórcy tacy jak Couple Away ze swoim przewodnikiem o Teneryfie, Ania Maluje czy Gdzieś Ty Był, są naprawdę duże podróżnicze konta, które dostarczają swoje przewodniki właśnie do Travel Packa. No i co? Akcja jest limitowana. Tylko do siódmego marca, do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć czasu polskiego możecie nabyć paczkę. Potem już nie będzie takiej możliwości, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to sprawdźcie to już teraz, żeby po prostu Wam nie przepadło. My będziemy jeszcze o tym pewnie przypominać, natomiast no, jak już kupicie, to będziecie mieli już teraz. Cena, bo to też jest istotne, to dwieście dziewiętnaście złotych, a więc za jednego e-booka wychodzi, słuchajcie, tylko trzy siedemdziesiąt osiem. To jest naprawdę bardzo tanio i myślimy, że już druga taka okazja się po prostu nie trafi, żeby za trzy siedemdziesiąt osiem mieć e-booka podróżniczego od Couple Away, <laughs> który normalnie kosztuje sto dwadzieścia złotych. No i co jeszcze istotne, dziewięć złotych z każdej paczki idzie na cele charytatywne, także pomagamy przy okazji zwierzakom, zwierzakom, yy, <laughs> zwierzakom i zwierzaki będą nam za to wdzięczne. Co również jest istotne, może już nie z Waszego punktu widzenia, ale z naszego punktu widzenia jest to istotne. Działamy na podstawie linku afiliacyjnego, który znajdziecie w opisie. Czyli jeżeli zakupicie paczkę przez nasz link, to my zarobimy po prostu, zarobimy za dostarczenie naszego e-booka do tej paczki. Natomiast jeżeli kupicie go w jakikolwiek inny sposób, nie przez nasz link, no to my nie mamy z tego nic. Także bardzo zachęcamy i bylibyśmy bardzo wdzięczni, gdyby Wam się udało kupić właśnie z naszego linku afiliacyjnego. No i co? Po prostu teraz myślimy, że to jest niesamowita okazja, Drugi raz takie coś może się nie trafić, także jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszamy do zakupu. Link znajdziecie pod tym filmem. No i co? Zapraszamy! Słuchajcie, generalnie to trochę nam wstyd, bo zawsze jak przyjeżdżamy na te kempingi, to tutaj ludzie naprawdę gotują takie rzeczy, że ja w takich w domu nie gotuję. Ja nawet z Thermomixem takich rzeczy nie gotuję. A tutaj ludzie gotują na kempingach takie rzeczy. Trochę jest nam wstyd, bo my dzisiaj zjedliśmy e, liofilizaty. Znaleźliśmy w sklepie. Uznaliśmy, że zalejemy je tylko wrzątkiem i były bardzo dobre. Najedliśmy się. No ale fakt jest faktem, że to jakieś szparagi, nie szparagi, uhuhu, nie wiadomo co. No, dobra. Ehm, kończymy <laughs> dzisiaj. Żegnamy się z wami. A tamci ludzie w ogóle mają kieliszki do wina. Kieliszki do wina na kempingu. No, dobra. Kończymy. Żegnamy się z wami. Buziaki, kupujcie paczkę. Pa, pa.